Rozdział pierwszy. Rok 1647 był to dziwny rok, w którym rozmaite znaki na niebie i ziemi zwiastowały jakoweś klęski i nadzwyczajne zdarzenia. Współcześni kronikarze wspominają, iż z wiosny szarańcza w niesłychanej ilości wyroiła się z dzikich pól i zniszczyła zasiewy i trawy, co było przepowiednią napadów tatarskich. Latem zdarzyło się wielkie zaćmienie słońca. A wkrótce potem kometa pojawiła się na niebie. W Warszawie widywano też nad miastem mogiłę i krzyż ognisty w obłokach. Odprawiano więc posty i dawano jałmużny, gdyż niektórzy twierdzili, że zaraza spadnie na kraj i wygubi rodzaj ludzki. Nareszcie zima nastała tak lekka, że najstarsi ludzie nie pamiętali podobnej. W południowych województwach lody nie popętały wcale wód, które podsycane topniejącym każdego ranka śniegiem wystąpiły złożysk i pozalewały brzegi. Padały częste deszcze. Step rozmukł i zmienił się w wielką kałużę. Słońce zaś w południe dogrzewało tak mocno, że dziw nad dziwy, w województwie bracławskim i na dzikich polach, zielona ruń okryła stepy i rozłogi już w połowie grudnia. Roje po pasiekach poczęły się burzyć i huczeć. Bydło ryczało po zagrodach. Gdy więc tak porządek przyrodzenia zdawał się być wcale odwróconym, Wszyscy narusi, oczekując niezwykłych zdarzeń, zwracali niespokojny umysł i oczy, szczególnie ku dzikim polom, od których łatwiej niźli skąd inąd mogło się ukazać niebezpieczeństwo. Tymczasem na polach nie działo się nic nadzwyczajnego i nie było innych walk i potyczek, jak te, które się odprawiały tam zwykle, a o których wiedziały tylko orły, jastrzębie, kruki i zwierz polny. Bo takie to już były te pola. Ostatnie ślady osiadłego życia kończyły się, idąc ku południowi niedaleko za Czechrynem od Dniepru, a od Dniestru niedaleko za humaniem, a potem już hen, kulimanom i morzu step i step, dwie rzeki jakby w ramię ujęty. Na nauku Dnieprowym na niżu wrzało jeszcze kozacze życie za porochami, ale w samych Polach nikt nie mieszkał i chyba po brzegach tkwiły gdzieniegdzie polanki, jakoby wyspy wśród morza. Ziemia była denominę Rzeczpospolitej, ale pustynna, na której pastwisk Rzeczpospolita Tatarom pozwalała, wszakże gdy kozacy często bronili, więc to pastwisko było i pobojowiskiem zarazem. Ile tam walk stoczono, ilu ludzi legło, nikt nie zliczył, nikt nie spamiętał. Orły, jastrzębie i kruki jedne wiedziały, a kto z daleka dosłyszał szum skrzydeł i krakanie, kto ujrzał wiry ptasie nad jednym kołujące miejscem, to wiedział, że tam trupy lub kości niepogrzebane leżą. Polowano w trawach na ludzi jakby na wilki lub suchaki. Polował kto chciał. Człek prawem ścigan chronił się w dzikie stepy. Orężny pasterz trzód strzegł. Rycerz przygód tam szukał. Łotrzyk kłupu, Kozak tatara, tatar kozaka. Bywało, że i całe watachy broniły trzut przed tłumami napastników. Step to był pusty i pełny zarazem, Cichy i groźny, spokojny i pełen zasadzek, dziki od dzikich pól, ale i od dzikich dusz. Czasem też napełniała go wielka wojna. Wówczas płynęły po nim jak fale czambuły tatarskie, pułki kozackie, to chorągwie polskie lub wołoskie, nocami rżenie koni wtórowało wyciąg wilków, głos kotłów i trąb mosiężnych leciał aż do owidowego jeziora i ku morzu, a na czarnym szlaku, na kuczmańskim rzekłbyś. Powódź ludzka. Granic Rzeczypospolitej strzegły od kamieńca aż do dniepru stanice i polanki, i gdy szlaki miały się zaroić, poznawano właśnie po niezliczonych stadach ptactwa, które spłoszone przez czambuły leciały na północ. Ale Tatar, byle wychylił się z czarnego lasu, lub Dniestr przebył od strony wołoskiej, to stepem równo z ptakami stawał w południowych województwach. Wszelako zimy owej. Ptastwo nie ciągnęło z wrzaskiem ku Na niebie było ciszej niż zwykle. W chwili, gdy rozpoczyna się powieść nasza, słońce zachodziło właśnie, a czerwonawe jego promienie rozświecały okolice pustą zupełnie. Na północnym krańcu dzikich pól, pod omelniczkiem, aż do jego ujścia, najbystrzejszy wzrok nie mógłby odkryć jednej żywej duszy, ani nawet żadnego ruchu w ciemnych, zeschniętych i zwiędłych burzanach. Słońce połową tylko tarczy wyglądało jeszcze z za widnokręgu. Niebo było już ciemne, a potem i step zwolna mroczył się coraz bardziej. Na lewym brzegu, na niewielkiej wyniosłości, podobniejszej do mogiły niż do wzgórza, świeciły tylko resztki murowanej stanicy, którą niegdyś jeszcze Teodoryk Buczacki wystawił, a którą potem napady starły. Od ruiny owej padał długi cień. Opodal świeciły wody szeroko rozlanego omelniczka który w tym miejscu skręcał się ku Dnieprowi, ale blaski gasły coraz bardziej na niebie i na ziemi. Z nieba dochodziły tylko klangory żurawi ciągnących ku morzu. Zresztą ciszy nie przerywał żaden głos. Noc zapadła nad pustynią, a z nią nastała godzina duchów. Czuwający w stanicach rycerze opowiadali sobie o owych czasach, że nocami wstają na dzikich polach cienie poległych, którzy zeszli tam nagłą śmiercią w grzechu i odprawują swoje korowody. Czym im żaden krzyż ani kościół nie przeszkadza. Toteż gdy sznury wskazujące północ poczynały się dopalać, odmawiano po stanicach modlitwy za umarłych. Mówiono także, że one cienie jeźdźców, snując się po pustyni, zastępują drogę podróżnym, jęcząc i prosząc o znak Krzyża Świętego. Między nimi trafiały się upiory, które goniły za ludźmi wyjąc. Wprawne ucho z daleka już rozeznawało wycie upiorów od wilczego. Widywano również całe wojska cieniów, które czasem zbliżały się tak do stanic, że straże grały larum. Zapowiadało to zwykle wielką wojnę. Spotkanie pojedynczych cieniów nie znaczyło również nic dobrego, ale nie zawsze należało sobie źle wróżyć, bo i człowiek żywy zjawiał się nieraz i niknął jak cień przed podróżnymi, dlatego często i snadnie za ducha mógł być poczytanym. Skoro więc noc zapadła nad omelniczkiem, nie było w tym nic dziwnego, że zaraz koło opustoszałej stanicy pojawił się duch czy człowiek. Miesiąc wychynął właśnie z za dniepru i obielił pustkę, głowy bodiaków i dal stepową. Wtem, niżej, na stepie ukazały się inne jakieś nocne istoty. Przelatujące chmurki przesłaniały co chwila blask księżyca, więc owe postacie to wybłyskiwały z cienia, to znowu gasły. Chwilami nikły zupełnie i zdawały się topnieć w cieniu. Posuwając się ku wyniosłości, na której stał pierwszy jeździec, skradały się cicho, ostrożnie, zwolna, zatrzymując się co chwila. W ruchach ich było coś przerażającego, jak i w całym tym stepie, tak spokojnym na pozór. Wiatr chwilami podmuchiwał ode dniepru, sprawując żałosny szelest w zeschłych bodiakach, które pochylały się i trzęsły, jakby przerażone. Na koniec postacie znikły, schroniły się w cień ruiny. W bladym świetle nocy widać było tylko jednego jeźdźca stojącego na wyniosłości. Wreszcie szelest ów zwrócił jego uwagę. Zbliżywszy się do skraju wzgórza, począł wpatrywać się w step uważnie. W tej chwili wiatr przestał wiać, szelest ustał i zrobiła się cisza zupełna. Nagle dał się słyszeć przeraźliwy świst. Zmieszane głosy poczęły wrzeszczeć przeraźliwie. – Hała, hała, Jezu Chryste, ratuj, bi! rozległ się huk samopałów. Czerwone światła rozdarły ciemności. Tentent koni zmieszał się ze szczękiem żelaza. Nowi jacyś jeźdźcy wyrośli jakby spod ziemi na stepie. Rzekłbyś, burza zawrzała nagle w tej cichej, złowrogiej pustyni. Potem jęki ludzkie zawtórowały wrzaskom strasznym, wreszcie ucichło wszystko. Walka była skończona. Widocznie rozgrywała się jedna ze zwykłych scen na dzikich polach. Jeźdźcy zgrupowali się na wyniosłości. Niektórzy posiadali z koni, przypatrując się czemuś pilnie. Wtem w ciemnościach ozwał się silny i rozkazujący głos. – Hej tam! Skrzesać ognia i zapalić! Po chwili posypały się naprzód iskry, a potem buchnął płomień suchych oczeretów i łuczywa, które podróżujący przez dzikie pola wozili zawsze ze sobą. Wnet wbito w ziemię drąg od kaganka i jaskrawe, padające z góry światło oświeciło wyraźnie kilkunastu ludzi, pochylonych nad jakąś postacią leżącą bez ruchu na ziemi. Byli to żołnierze ubrani w barwę czerwoną, dworską i w wilcze kapuzy. Z tych jeden, siedzący na dzielnym koniu, zdawał się reszcie przywodzić. Zsiadłszy z konia, zbliżył się do owej leżącej postaci i spytał – A co, wachmistrzu, żyje czy nie żyje? – Żyje, panie namiestniku, ale harcze, Arkan go zdławił. – Co zać jest? – Nie Tatar, znaczny ktoś. To i Bogu dziękować. Tu namiestnik popatrzył uważniej na leżącego męża. Coś jakby hetman rzekł. I koń pod nim, tatar zacny. jak lepszego uchana nie znaleźć, odpowiedział wachmistrz. A ot, tam go trzymają. Porucznik spojrzał i twarz mu się rozjaśniła. Obok dwóch szeregowych trzymało rzeczywiście dzielnego rumaka, który tuląc uszy i rozdymając chrapy, wyciągał głowę i poglądał przerażonymi oczyma na swego pana. – Ale koń, panie namiestniku, będzie nasz? – wtrącił tonem pytania wachmistrz. – A ty, psiawiaro, chciałbyś chrześcijanowi konia w stepie odjąć? – Bo zdobyczny. Dalszą rozmowę przerwało silniejsze chrapanie zduszonego męża. – Wlać mu gorzałki w gębę – rzekł pan namiestnik. – Pas odpiąć. – Czy zostaniemy tu na nocleg? – Tak jest, konie rozkulbaczyć, stos zapalić. Żołnierze skoczyli co żywo. Jedni poczęli cucić i rozcierać leżącego, drudzy ruszyli po oczerety, inni rozesłali na ziemi skóry wielbłądzie i niedźwiedzie na nocleg. Pan namiestnik, nie troszcząc się więcej o zduszonego męża, odpiął pas i rozciągnął się na burce przy ognisku. Był to młody jeszcze bardzo człowiek: suchy, czerniawy, wielce przystojny, ze szczupłą twarzą i wydatnym orlim nosem. W oczach jego malowała się okrutna fantazja i zadzieżystość. Ale w obliczu miał wyraz uczciwy. Wąs dość obfity i niegolona widocznie od dawna broda dodawały mu nadwiek powagi. Tymczasem dwaj pachołkowie zajęli się przyrządzaniem wieczerzy. Położono na ogniu gotowe ćwierci baranie, zdjęto też z koni kilka dropiów upolowanych w czasie dnia, kilka pardew i jednego suchaka, którego pachoł wnet zaczął obłupywać ze skóry. Stos płonął, rzucając na step ogromne czerwone koło światła. Zduszony człowiek począł zwolna przychodzić do siebie. Przez czas jakiś wodził nabiegłymi krwią oczyma po obcych, badając ich twarze. Następnie usiłował powstać. Żołnierz, który poprzednio rozmawiał z namiestnikiem, dźwignął go w górę pod pachy. Drugi włożył mu obuszek w dłoń, na którym nieznajomy wsparł się z całej siły. Twarz jego była jeszcze czerwona, żyły jej nabrzmiałe. Na koniec przyduszonym głosem wykrztusił pierwszy wyraz: Wody! Podano mu gorzałki, którą pił i pił, co mu widocznie dobrze zrobiło, bo odjąwszy wreszcie flaszę od ust, czystym już głosem spytał – W czyich jestem ręku? Namiestnik powstał i zbliżył się ku niemu. – W ręku tych, co waści salwowali. Prze to nieważ mościowie schwycili mnie na arkan? – Mosanie, nasza rzecz szabla, nie arkan. Krzywdzisz waść dobrych żołnierzów, podejrzeniem. Złapali cię jakowyś łotrzykowie, udający Tatarów, których, jeśliś ciekaw, Oglądać możesz, bo oto leżą tam porżnięci jak barany. To mówiąc, wskazał ręko na kilka ciemnych ciał leżących poniżej wyniosłości. A nieznajomy na to, to pozwólcie mi odpocząć. Podłożono mu wojłokową kulbakę, na której siadł i pogrążył się w milczeniu. Był to mąż w sile wieku, średniego wzrostu, szerokich ramion, prawie olbrzymiej budowy ciała i uderzających rysów. Głowę miał ogromną cerę, zawiędłą, bardzo ogorzałą. Oczy czarne i nieco ukośne, jak u tatara, a nad wąskimi ustami zwieszał mu się cienki wąs rozchodzący się dopiero przy końcach w dwie szerokie kiście. Twarz jego, potężna, zwiastowała odwagę i dumę. Było w niej coś pociągającego i odpychającego zarazem: powaga hetmańska ożeniona z tatarską chytrością, dobrotliwość i dzikość. Posiedziawszy nieco na kulbacie, wstał i nad wszelkie spodziewanie, zamiast dziękować, poszedł oglądać trupy. Prostak! Mruknął namiestnik. Nieznajomy tymczasem przypatrywał się uważnie każdej twarzy, kiwając głową jak człowiek, który odgadł wszystko, po czym wracał zwolna do namiestnika, klepiąc się po bokach i szukając mimowolnie pasa, za który widocznie chciał zatknąć rękę. Nie podobała się młodemu namiestnikowi ta powaga w człeku oderżniętym przed chwilą od powroza, więc rzekł z przekąsem. Rzekłby kto, że wasze znajomych szukasz między owymi łotrzykami. Albo że pacierz za ich duszę odmawiasz. Nieznajomy odparł z powagą. I nie mylisz się waść i mylisz. Nie mylisz się, bo m szukał znajomych. A mylisz się, bo to nie łotrzykowie, jeno słudzy pewnego szlachcica, mego sąsiada. Wtedy widocznie nie z jednej studni pijacie z onym sąsiadem. Dziwny jakiś uśmiech przeleciał po cienkich wargach nieznajomego. I w tym się waści, mylisz, mruknął przez zęby. Po chwili dodał głośniej. Ale wybacz waszmość pan że mu naprzód powinny nie złożył dzięki za auxilium i skuteczny ratunek który mnie od tak nagłej śmierci wybawił waści męstwo stanęło za moją nieostrożność bom się od ludzi swoich odłączył ale też wdzięczność moja dorównywa waszmościnej ochocie to rzekłszy wyciągnął ku namiestnikowi rękę ale butny młodzieńczyk nie ruszył się z miejsca i nie spieszył z podaniem swej natomiast rzekł chciałbym naprzód wiedzieć jeżeli ze szlachcicem mam sprawę bo chociaż o tym nie wątpię, jednakże bez imiennych podzięków przyjmować mi się nie godzi. Widzę w waszmości prawdziwą kawalerską fantazję i słusznie mówisz. Powinienem był zacząć od nazwiska mój dyskurs i moją podziękę. Jestem Zenobi Abdang, herbu Abdang z krzyżykiem, szlachcic z województwa kijowskiego, osiadły i pułkownik kozackiej chorągwi księcia Dominika Zasławskiego. A ja Jan Skrzetuski, namiestnik chorągwi pancernej Księcia Jeremiego Wiśniewieckiego. Pod sławnym wojownikiem waś służysz, przyjmże teraz moją wdzięczność i rękę. Namiestnik nie wahał się dłużej. Towarzysze pancerni z góry wprawdzie patrzyli na żołnierzy spod innych chorągwi, ale pan Skrzetuski był na stepie, na dzikich polach, gdzie takie rzeczy mniej szły pod uwagę. Zresztą miał do czynienia z pułkownikiem, o czym zaraz naocznie się przekonał, bo gdy jego żołnierze przynieśli panu Abdankowi pas i szable i krótki buzdygan, z których go rozpasano dla cucenia, podali mu zarazem i krótką buławę o osadzie z kości, o głowie ze ślinowatego rogu, jakich zażywali zwykle pułkownicy kozaccy. Przy tym ubiór imć Zenobiego Abdanka był dostatni, a mowa kształtna znamionowała umysł bystry i otarcie się w świecie. Więc pan Skrzetuski zaprosił go do kompanii. Zapach pieczonych mięs ją właśnie rozchodzić się od stosu, łechcąc nozdrza i podniebienie. Pachoł wydobył je z żaru i podał na latercynowej misie. Poczęli jeść, a gdy przeniesiono spory worek mołdawskiego wina uszyty z koźlej skóry, wnet zawiązała się żywa rozmowa. – Oby nam się szczęśliwie do domu wróciło – rzekł pan Skrzetuski. – To wasz mość wracasz? Skądże proszę? – spytał Abdang. Z daleka, bo z Krymu. A cóżeś wasz mość tam robił? Z wykupnem jeździłeś? Nie, mości pułkowniku. Jeździłem do samego hana. Abdank nastawił ciekawie ucho. A no to proszę, w piękną waść wszedłeś komitywę. I z czymże do hana jeździłeś? Z listem księcia Jeremiego. To waść posłował. A cóż jego mość książę do hana pisał? Namiestnik popatrzył bystro na towarzysza. Mości pułkowniku rzekł. — Zaglądałeś w oczy łotrzykom, którzy cię na Arkan ujęli. To twoja sprawa. — Ale co książę do Hana pisał, to ani twoja, ani moja, jeno ich obydwóch. — Dziwiłem się przed chwilą — odparł chytrze Abdang, że jegomość książę tak młodego człowieka posłem sobie do Hana obrał. Ale po właściwej odpowiedzi już się nie dziwię, bo widzę, żeś młody laty, ale stary eksperiencją i rozumem. Namiestnik połknął gładko pochlebne słówko, pokręcił tylko młodego wąsa i pytał – A powiedzże mi, Waszmość, co porabiasz nad omelniczkiem i jakaś się tu wziął sam jeden? – Nie jestem sam jeden, jenom ludzi zostawił po drodze, a jadę do Kudaku, do pana Grodzickiego, który tam jest przełożonym nad prezydium i do którego jego mość Hetman Wielki wysłał mnie z listami. – A czemu właśnie bajdakiem, wodą? – Taki był ordynans, od którego odstąpić mi się nie godzi. To dziw, że jego mość Hetman taki wydał ordynans, gdyż właśnie na stepie w tak ciężkie popadłeś terminy, których wodą jadąc pewno byłbyś uniknął. Mosanie, stepy teraz spokojne, znam ja się z nimi nie od dziś, a to, co mnie spotkało, to jest złość ludzka i inwidia. I któż to na jego mości tak nastaje? Długo by gadać, sąsiad to zły, mości namiestniku, który substancje mi zniszczył, Złość mnie ruguje, syna mi zbił, i od widziałeś waść, tu jeszcze na szyję moją nastawał. A to waść nie nosisz szabli przy boku? Potężnej twarzy Abdanka zabłysła nienawiść, oczy zaświeciły mu posępnie i odrzekł zwolna, dobitnie. Noszę, i tak mi dopomóż Bóg, jako innych rekursów przeciw wrogom moim szukać już nie będę. Porucznik chciał coś mówić, gdy nagle na stepie rozległ się tętent koni. A raczej pośpieszne chlupotanie końskich nóg po rozmiękłej trawie. Wnet też i czeladnik namiestnika, trzymający straż, nadbiegł z wieścią, że jakowiś ludzie się zbliżają. To pewnie moi, rzekł Abdang, którzy zaraz za taśminą zostali. Jam też nie spodziewał się zdrady, tu na nich czekać obiecał. Jakoż po chwili gromada jeźdźców otoczyła półokręgiem wzgórze. Przy blasku ognia ukazały się głowy końskie z otwartymi chrapami prychające ze zmęczenia a nad nimi pochylone twarze jeźdźców, którzy przysłaniając rękoma od blasku oczy, patrzyli bystro w światło. – Hej, ludzie, kto wy? – spytał Abdang. – Raby Boże – odpowiedziały głosy z ciemności. – Tak, to moi mołojce – powtórzył Abdang, zwracając się do namiestnika. – Bywajcie, bywajcie! Niektórzy zeszli z koni i zbliżyli się do ognia. – A my śpieszyli, śpieszyli, batku! Szczosta boju! Zasadzka była – Kwetko, zdrajca, wiedział o miejscu i tu już czekał z innymi. Musiał podążyć dobrze przede mną. Na arkan mnie ujęli. Spas i bich, spas bich! A to co za laszek koło ciebie? Tak mówiąc, spoglądali groźnie na pana Skrzetuskiego i jego towarzyszów. To druchy dobre rzekł Abdang. Sława Bogu, całym i żyw. Zaraz będziemy ruszać dalej. Sława Bogu, my gotowi! No bo przybyli, poczęli rozgrzewać dłonie nad ogniskiem. Bo noc była zimna, choć pogodna. Było ich do czterdziestu ludzi rosłych i dobrze zbrojnych. Nie wyglądali wcale na kozaków rejestrowych, co nie zdziwiło pana Skrzetuskiego, zwłaszcza, że była ich garść tak spora. Wszystko to wydawało się namiestnikowi mocno podejrzanym. Gdyby Hetman Wielki wysłał inć Abdanka do Kudaku, dałby mu przecie straże z rejestrowych, a powtórę, z jakiejżeby racji kazał mu iść stepem od Czechryna, nie wodą. Konieczność przeprawiania się przez wszystkie rzeki idące dzikimi polami do Dniepru mogła tylko pochód opóźnić. Wyglądało to raczej tak, jakby imć pan Abdank chciał właśnie Kudak ominąć. Ale zarówno i sama osoba pana Abdanka zastanawiała wielce młodego namiestnika. Zauważył wraz, że kozacy, którzy ze swymi pułkownikami obchodzili się dość poufale, jego otaczali czcią niezwyczajną, jakby prawego hetmana. Musiał to być jakiś rycerz dużej ręki. Co tym dziwniejsze było panu Skrzetuskiemu, że znając Ukrainę i z tej i z tamtej strony dniepru, o takim przesławnym abdanku nic nie słyszał. Było przy tym w twarzy tego męża coś szczególnego. Jakaś moc utajona, która tak biła z oblicza, jak żar od płomienia. Jakaś wola nieugięta, znamionująca, że człowiek ten przed nikim i niczym się nie cofnie. Taką właśnie wolę w obliczu miał książę Jeremi Wiśniewiecki. Ale co w księciu było przyrodzonym natury darem, właściwym wielkiemu urodzeniu i władzy, to mogło zastanowić w mężu nieznanego nazwiska, zabłąkanym w głuchym stepie. Pan Skrzetuski długo deliberował. Chodziło mu po głowie, że to może jakiś potężny banita, który wyrokiem ścigan chronił się w dzikie pola. To znów, że to wataszka Watachy Zbujeckiej. Ale to ostatnie nie było prawdopodobne. I ubiór i mowa tego człowieka pokazywała co innego. Zgoła więc nie wiedział namiestnik, czego się trzymać, miał się tylko na baczności, a tymczasem Abdang kazał konia sobie podawać. Mości namiestniku rzekł, komu w drogę temu czas, Pozwólże podziękować sobie raz jeszcze za ratunek, oby Bóg pozwolił mi odpłacić równą usługą. Nie wiedziałem, kogo ratuję, przetom i na wdzięczność nie zasłużył. Modestia to twoja, tak mówi, która jest męstwu równa. Przyjmijże że ode mnie ten pierścień. Namiestnik zmarszczył się i krok w tył odstąpił, mierząc oczyma Abdanka, ten zaś mówił dalej z ojcowską niemal powagą w głosie i postawie. Spojrzyj, jeno, nie bogactwo tego pierścienia, ale inne cnoty ci zalecam. Za młodych jeszcze lat, w bisurmańskiej niewoli będąc, dostałem go od pątnika, który z ziemi świętej powracał. W tym oczku zamknięty jest proch z grobu Chrystusa. Takiego daru odmawiać się nie godzi, choćby i z osądzonych rąk pochodził. Jesteś waść młodym człowiekiem i żołnierzem, a gdy nawet i starość bliska grobu nie wie, co ją przed ostateczną godziną spotkać może cóż dopiero adolescencja, która, mając przed sobą wiek długi, na większą liczbę przygód trafić musi. Pierścień ten ustrzeże cię od przygody i obroni, gdy dzień sądu nadejdzie. A to ci powiadam, że dzień ten idzie już przez dzikie pola. Nastała chwila ciszy, słychać było tylko syczenie płomienia i parskanie koni. Z dalekich oczeretów dochodziło żałosne wycie wilków. Nagle Abdang powtórzył raz jeszcze, jakby do siebie. Dzień sądu idzie już przez dzikie pola, a gdy nadejdzie, za diwica wsi swit Boży. Namiestnik przyjął pierścień machinalnie, tak był zdumiony słowami tego dziwnego męża. A ten zapatrzył się w dal stepową ciemną. Potem zwrócił się z wolna i siadł na koń. Mołojcy jego czekali już u stóp wzgórza. – W drogę, w drogę! – Bywaj zdrów w żołnierzu, rzekł do namiestnika. Czasy teraz takie, że brat bratu nie ufa, przeto i nie wiesz, kogoś ocalił, bo ci nazwiska swego nie powiedział. Więc waśnie Abdank To klejnot mój. A nazwisko? Bohdan Zenobi Chmielnicki. To rzekłszy, zjechał ze wzgórza, a za nim ruszyli Mołojcy. Wkrótce okryły ich tuman i noc. Dopiero gdy odjechali już z pół staja, wiatr przyniósł od nich słowa kozackiej pieśni. Oj wyzwoły Boże nas wszystkich bidnych niewielników. Z tiaszkoj niewoli, z wiry bisurmańskiej, na jasnej zori, na tych i wody, u kraj wesełej, u mir chreszczennej. Wysłuchaj Boże u prośbach naszych, u nieszczasnych mołytywach, nas bidnych niewielników. Głosy cichły zwolna, potem stopiły się z powiewem szumiącym po oczeretach.